Nikola. Hej kochani, z tej strony ja witam w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj jestem z Nikolą, która leży i e, to jest bardzo długo, cicho bądź, bo to jest bardzo długo wyczekiwany odcinek przez jedną widzkę, więc dlatego już to nagrywamy.
Siema. Samobójca. Weź mnie odsłoń.
<laughs> Ale na wstępie oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale oraz dzwoneczek i komentarz do serduszkowania.
Pomocy. Zawiązała mnie samobójca.
<laughs> Zawiązała mnie, to wam przypniemy serduszko. Nikola, czekaj. I Nikola jest zawiązana tak, nie miałyśmy jakby tutaj długich sznurowadeł, to mamy mm, jakby mm, wstążki, a tutaj mamy krótkie sznurowadła. Więc no zaczynaj.
Tego się nie da.
No dawaj.
Nie, to rozwalę.
Ja ci nie podpowiadam, co ja bym zrobiła.
To boli.
To jest serio bardzo dobrze zawiązane. Zawiąza... O, przepraszam, z tego buta z niego wyjęłam sznur.
Julia. Od nowa. Od nowa. Od nowa.
Poszczę się ze śmiechu. Dobra, rozplątuj się.
Nie, od nowa.
Nie ma od nowa, rozplątuj się. Szczam normalnie.
To idź.
Kisnę.
To.
To jest w ogóle już obluzowane tutaj.
Gdzie?
<laughs> To jest oto Nikola, pomachaj nam. <laughs> Macha on. No. Dawaj, rozplątuj się. Nie wiem, jak trzymać ten telefon. No szybciej, szybciej. Już dwie minuty minęły.
O, o!
<clears throat> No dawaj, ja bym się rozwiązała.
No, na pewno. O.
<laughs>
O, o.
Pokażę wam zegar. Tam mamy zegar.
Zegarek, ała!
Rozplątuj się.
Buzia, pomóż. Pokaż buzię.
Szybciej.
Nie mogę.
A kotek jest nie wiem gdzie.
Au, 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 ała!
Chwila. O, a kotek tam śpi. O, widzicie? No, a...
Julia, tak nie wolno na odcinku.
<laughs> No rozplątuj się. Ona nie może oddychać normalnie. Czekaj, pomogę. Oddychaj. Odklejka. Ona się często dławi na tych odcinkach. Ona astmy nie ma jak coś.
Nie żyję! A może mam?
Żyj. Nie masz. Znam cię, bo przed... Znam cię jak własną kieszeń.
Au, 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 au. Co ty, ty masz kieszeń? Gdzie?
Tu i tu.
Na dupie?
<laughs> Przepraszam za nią odklejka. No cztery minuty już ci minęły.
Bo to mnie boli.
Aha, jaki komentarz serduszkowania był? Aha, zawiązała mnie.
Pomóż.
Już tu jedno widzę, że ma odwiązane, bo jakby tutaj było zawiązane. Teraz to. Powinna tam z, tutaj przez to przełożyć i by dała radę jakby yy, dalej.
Co? Czekaj, ja to zrobię tak.
Zobaczcie, jakie piękne jednorożce. Sorry, że tak założone te skarpety. Ale ja nie umiem zakładać komuś skarpet. No dawaj. Szybciej.
O, puciaszka.
Szybciej.
Idę po papier.
Nie, po co? No rozwiązuj się.
Żeby pokazać. O. Ty takie hop siup, tralala. <laughs> Idę się.
Tak wygląda. No rozwiązuj się. Na początku zacznij od nóg, będzie ci łatwiej.
Jak tam są supły?
Wszędzie są supły.
Zamknij, zamknij.
Nie mogę.
Dawaj coś.
Gadaj coś.
Ona ma odklejkę. A w ogóle zobaczcie, nasza choineczka jest
Krecik, krecik, zielony ma berecik.
<laughs> szybciej.
Nie.
Tam jest choineczka piękna.
Stałam. O, odklejka. Gdzie? O.
Jakby ja tu widzę, że już może przełożyć, ale ogólnie nie pokażę jej, bo nie będę jej podpowiadała.
Gdzie? Kengar. Gdzie się patrzysz, już się zboczeniec.
<laughs> Ja nie jestem złoczyńcą. Ja się patrzę, czy nie może...
Oła! Patrz.
Zobaczcie, jaką ona ma czerwoną rękę aż. Dasz radę. Nie wyrywaj tego. Weź tutaj jakoś, o. Nie wiem.
Ale ja nie mogę.
<clears throat>
Krecik.
Przełóż łapy tu. Dasz radę. Wierzę w ciebie. Dasz radę, rozsuń te nogi po prostu. <clears throat>
Nie da się.
Da się. Nie. To będzie jeszcze nam potrzebne. Do odcinka ze mną. <laughs> Dawaj. Siedem minut już ci minęło.
Można gryźć?
Nie?
Co za małpa.
<clears throat> Ona po prostu lubi gryźć. <laughs> Dlatego ona każe, chce gryźć. Co mnie dotykasz tą syrą? <laughs> Szybciej.
Poczekaj.
Bo mi się trochę tu nudzi.
Źle założyłaś skarpety, teraz cierp.
<laughs> O, tutaj mam być taki... No.
<laughs>
Ale musi przełożyć jakby łapę tam. Więc no.
Nie da się.
<laughs>
O, choinka świeci.
Dasz radę.
O, pokaż siebie, jak byłaś inna.
No, widzieliście, jak byłam inna. Tak wyglądałam.
Mm.
<clears throat>
Gengar, gengar.
Ja ci radzę, racz, jak dasz radę, przełóż te, te ręce tu. Na tą stronę. Ja ci radzę, dasz radę. Zobaczcie, o, zobaczcie, jak tu jej wyszło. <clears throat> I tutaj pozdrawiam moje przyjaciółeczki w ogóle. I pozdrawiamy osóbkę, która wysłała nam ten komentarz, żebyśmy to zrobiły, nie?
Nie!
Nie drzyj się!
Szymon!
Nie ma.
Mm-mm. Rozwalisz to, a ja potrzebuję to do butów.
Nie mój kłopot.
Ale ja mam te buty na praktyki.
Nie mój kłopot.
<clears throat> Widzicie, ona już sobie daje radę.
Ja.
Ona ma już dziewięć minut za sobą.
Tak dużo?
No, a miało być krótko niby. Miałaś to zrobić.
Jak tak mnie zawiązałaś?
Jak ty się odwiązywać umiesz. Musiałam cię tak zawiązać.
No dobra.
A poza tym to jest łatwo zawiązane. Ja bym sobie dała radę raczej. To jest bez żadnych cięć i już dziesięć minut jest.
Tak mało. Ała. Moje ręce!
W ogóle czemu tu nie masz założonych tych ręk? Na ręk?
Co na ren?
No, tego nie masz. No, tu.
Bo to już ten przełożyłam.
Aha. Fajnie.
Ty pokazywałaś zdjęcia, a ja przełożyłam.
Mhm.
Co ty chcesz? Robię sobie. Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym. Robię się.
I jedenaście minut ci minęło. <clears throat>
A to się nudzi, lol.
No, mi się nudzi, jest mi tu gorąco.
To pomóż.
Nie.
No to mi powinno być gorąco.
Ja nie mogę ci pomóc.
Ja chcę już wyjść.
Dasz radę.
Wolność. Wolność i swoboda.
Jak wyjmiesz sobie łapki, to jakby będzie ci łatwiej już później.
Wiem.
Pokaż. Chcę sprawdzić, czy już jedna ten jest zrobiona. Nie jest zrobiona. <laughs>
To jest supeł.
Który da się rozwiązać.
Ja nie mam pazurów.
Jakby przepraszam, że jej pomagam, ale jakby serio ona nie ma pazurów i jakby nie dałaby rady tego rozwiązać, więc byśmy się tutaj mm, bawili do dwudziestej czwartej, a nawet do jutra rana.
Dobra już.
Jakby my to nagrywamy o dwudziestej pierwszej praktycznie wieczorem, jakby poprzedniego dnia, a ja to wrzucam siódmego, więc no.
Zielono. Ja mam takie czerwone łapy, nie wiem, czy widać. Widać?
No nie za bardzo.
Mhm.
trzynaście minut.
Drętwieje mi jej ręka. Za mocno przywiązałaś.
Ale serio, tak można
Pozbyć się ręki.
pozbyć się ręki, nogi i w ogóle. Więc nie róbcie tak sami w domu.
My <clears throat> jesteśmy z dobrym lekarzem.
<laughs> Czyli mną. O, jedno sznurowadło jest odwiązane. Dasz radę, wierzę w ciebie. Każdy w ciebie wierzy.
<laughs>
Zobaczcie, jakie ona ma czerwone ręce. Serio, na żywo to lepiej widać niż u was. Ale serio ma czerwone ręce.
Ale przełożyłam.
Aha, tu. Zobaczcie, jakie już ma ślady tu. <clears throat> Jakby serio, nie róbcie tego w domu.
My mamy pod dobrą opieką.
Mhm. My jesteśmy pod dobrą opieką lekarza.
My jesteśmy tak.
Nie no, żartowałam, ale ogólnie ja tutaj w razie co jestem i jakby ją pilnuję. W razie jak coś by jej się stało, to bym już reagowała.
Mm. Chyba, żebym umarła.
<laughs> Haha, to tam.
Ej, ja nie mam pazurów.
Tu?
Mhm.
Dałoby się bez pazurów.
No ja tutaj nie mogę dosięgnąć.
O.
Ma całe ręce czerwone. <clears throat> Już piętnaście minut minęło. Już nawet jest dwudziesta pierwsza w sumie.
O.
Oj.
Że może? Nie, po co? Mm. <laughs> Uuu.
szesnaście minut.
Co ty mnie ciągniesz?
No patrz, gdzie ty to masz. Tutaj jeszcze musisz w ogóle rozwiązać, żeby zrobić coś więcej.
Co?
Dalej. <clears throat> Pokaż. Uwolniła rękę. Teraz da sobie radę na serio.
<laughs> Ja to mądra jestem. Nie, <laughs> nie tak.
Po siedemnastu minutach mądra jest.
W końcu wolność. Zostaw!
No włosa miała.
To mój!
<laughs> Nie rób tak.
O, Wojciech. Mój. Nie.
Nie wiem, czy widzicie. Oby.
Nie. Widzą
Coś tam widzę.
coś. Samala mila, samila mila.
Odłożyłam was dlatego, że rozwiązuję ten słupek tutaj. W sznurówce, bo potrzebuję go ją do butów. <clears throat> Na praktyki, więc no.
Jeszcze ja będę cię zawiązać.
No to już nie w dzisiejszym odcinku, w jutrzejszym.
W dzisiejszym. Pomęczysz się. Mm, Teraz nie mogę założyć nogę na nogę. <laughs> O. Nie mam pazurów.
Udało mi się rozwiązać ten sokół. Potrzymaj. W takim razie, skoro nie masz pazurów. Jakby no, ja jej pomagam tylko tam, gdzie po prostu nie ma pazurów lub po prostu muszę gdzieś obluźnić.
No bo patrzcie. Nie mam. Tu też nie.
A ja mam mimo tego, że nie mogę mieć. W sumie nie powinnam.
Poszła na cukiernika.
Ale w torcie nigdzie nie znajdziecie nic takiego. U mnie przynajmniej.
No na pewno.
Nie no, bo ja uważam. Co na mnie?
Julia.
Mrał.
No Julia.
Czego?
Poczekaj może. No gadaj.
Nie.
<laughs> Jak to było widać? Dobra.
Co było widać?
Gadanie?
Chyba git, nie?
Nie. Co, nie mam pazurów? O, jak pstryknęły mi kości. <laughs> Ała, moje oko. Ja nawet mam godziny na filmy.
Masz już trochę rozwiązane, tylko nie wiem, czy tutaj ci do... uda ci się. O, oj. Rozwiązałam jej całego przypadkowo.
Mm.
dwadzieścia minut już ci minęło.
Ale tutaj się nie da. Nie mam pazurów.
W sumie to zaraz będzie dwadzieścia jeden.
dwadzieścia jeden.
A już jest za długo.
Ale marmurowe ręce.
Sama jesteś marmurowa.
A ty pegazowa.
Dzięki.
Nie komplement. Komplement może być tylko dla jednego.
Czyli osobnika, czyli mnie.
Nie.
Tak.
Jednego chłopaka.
Osobnika.
On to będzie na pewno oglądać.
Jak oglądnie, to dostanie łapę. Znajdę cię.
Grozisz widzowi.
To nie jest widz. Nie subskrybuje mnie, to nie jest widz.
I ostatnie chwile. Uuu, wolność.
Wszystko jest rozwiązane.
Teraz ty.
Nie ma żadnego supełka tutaj i jest git. Więc dziękujemy wam za...
Nie, teraz ty.
Minęło dwadzieścia dwie minuty w sumie, jak Nikola się rozwiązała. Jak się z tym czujesz? Co chcesz widzom powiedzieć?
Kocham jednego osobnika. <laughs> Polecam.
Czekaj.
Okulary mi zarwał.
Chodź tu. Czekaj, bo ja ciebie nie widzę. Czekaj. O, tu jesteś. Co chcesz powiedzieć jednemu osobnikowi?
Kocham cię.
Jeszcze raz.
Kocham cię.
Czy to jest prawdziwa miłość, czy może fail?
Prawdziwa.
Moim zdaniem fail. <laughs> Nie ma miłości koleżeńskich.
<laughs> Wyleciała.
<laughs> No to żegnamy się z wami już na wolności. Nikola jest.
Wolność i teraz mogę jej porąbać.
Wolność i swoboda.
Dzień dobry, mordeczku. Mm. E, na koniec odcinka. <laughs>
<laughs> Więc.
Poczekaj. Nie, jeszcze nie.
A. Fuj.
Pa, pa.